Oddano do użytku kolejną inwestycję w ramach budżetu obywatelskiego. Street Workout Park daje możliwość treningu na świeżym powietrzu przy wykorzystaniu ciężaru własnego ciała. Przy ulicy Jubileuszowej powstał właśnie pierwszy taki obiekt w Chorzowie.
Jest to ciekawy projekt, ciekawy pomysł pochodzący od mieszkańców tej dzielnicy. Wygrał notabene w budżecie obywatelskim głosowanie, stąd też jego realizacja została zakończona. No i widzimy, że to jest kolejna inwestycja, chyba taki strzał w dziesiątkę, można powiedzieć, bo wiele już jeszcze przed oficjalnym otwarciem, oddaniem do użytku, wiele młodych osób tu już ćwiczyło swoją sprawność, gimnastykowało się. Myślę, że to jest taka kolejna fajna rzecz właśnie dedykowana właśnie ludziom młodym.
Jest to park do treningu ulicznego, czyli tak zwane, jak to kiedyś się dzieci ćwiczyły, bawiły się tutaj po śląsku na klopsztandze, czyli różnego rodzaju podciągania, figury akrobatyczne można tutaj robić różnego rodzaju, na przykład flagi, są tutaj poręcze, są drabinki. Także ćwiczymy praktycznie całe ciało. Miło, przyjemnie na dworze.
Inwestycja była pomysłem mieszkańców Chorzowa Batorego. W trzeciej edycji budżetu obywatelskiego projekt zdobył 918 głosów.
Znaczy w tamtym roku gdzieś około, może to było kwietnia, w Gazecie Chorzowskiej widziałem taki artykuł o tym budżecie obywatelskim. No i taki mi wpadł pomysł do głowy, tam trzeba było zebrać tylko 5 podpisów, no i potem swój pomysł. No i myślałem, że to by był dobry pomysł, no bo nie ma tutaj niczego takiego w okolicy. Pozbierałem podpisy po sąsiadach, a potem przeszłem się po młodzieży, poprosiłem, żeby na to głosowali, bo to jest praktycznie nastolatcy w wieku tam 18+, no to już na tym mogą sobie spokojnie ćwiczyć, nie? A osoby młode nie mają pieniędzy na siłownię, no tutaj oczywiście i na świeżym powietrzu, i za darmo.
Powiem szczerze, że jak zobaczyłem ten pomysł, znaczy ten wniosek, nie wierzyłem, że on uzyska aż taką liczbę głosów, a co się okazało, jednak jest to możliwe, czyli jest to coś, czego młodzi ludzie oczekują właśnie takich miejsc do rekreacji, do poprawienia swojej sprawności fizycznej. Po skateparku, gdzie również widzimy dzisiaj, jaki to jest, jakim sukcesem on się, jakim się cieszy powodzeniem, ile osób tam dzisiaj jeździ na rowerach, na deskorolkach, no to jest chyba taka kolejna rzecz, która naprawdę młodych ludzi bardzo ucieszy i będą tu chętnie spędzali wolny czas.
Podoba mi się, bardzo dobry pomysł. Lepiej poćwiczyć, być wysportowanym, szybko czas mija. Nudno nie jest, dużo atrakcji.
To jest tak zwany trening, w którym trenujemy wszystko naraz, tak jak powiedzmy w fitnessie. No i nie mamy rozbijania partii pojedynczo jak na siłowni, marnujemy mniej czasu, a tak naprawdę robimy więcej.
Obiekt jest wyposażony w 10 zestawów urządzeń, a specjalna nawierzchnia zapewnia wykonującym ćwiczenia bezpieczeństwo. Może zamortyzować upadek z ponad 2 metrów. To nie jedyna inwestycja przy ulicy Jubileuszowej. Obok Street Workout Parku powstało również boisko do piłki ręcznej oraz siłownia plenerowa.